Przechodzimy do InMaila i moje ulubione pytanie, jaki jest Twój cel wysyłania wiadomości InMail? I nie, nie jest to aplikowanie na ogłoszenie. I teraz jeżeli chodzi o InMail, będziecie mieć dwa cele i to jest super istotne, żebyście zapamiętali. Dlatego, że pierwszym waszym celem przy InMailu to jest tytuł wiadomości. Cel tytułu wiadomości to jest wyłącznie to, żeby ktoś kliknął i przeczytał wiadomość. Tam nie ma innego celu. W związku z czym, jeżeli wasz tytuł wiadomości brzmi oferta pracy senior Python developer B2B i stawka, to i teraz uwaga, będę przekolorowywać trochę, ale żebyście zrozumieli, co mam na myśli, to jest trochę tak, jakbyście mówili, drogi kandydacie, jeżeli nie szukasz teraz pracy, to absolutnie nie otwieraj tej wiadomości. Od razu wiadomo, co tam jest, tak? W związku z czym warto napisać ten tytuł inaczej, no bo tutaj celem jest tylko to, żeby ktoś otworzył i przeczytał. I przechodzimy do naszej propozycji, na przykład tytułu, która u nas zadziałała rewelacyjnie i to jest rekrutacja, którą faktycznie z Kasią realizowałyśmy i nasz tytuł wiadomości brzmiał MS365 Discontinue, What's Next? I o co chodziło? To była rekrutacja i część z Was, która albo już nas zna, albo była na naszych szkoleniach, widziała tą wiadomość, ale zaraz pokażę Wam inną, opartą na tym przykładzie. To była rekrutacja trudna, ponieważ miałyśmy połączyć takie skille, kiedy ktoś miał być na stanowisku Communication Specialist i jeszcze ogarniać MS Office 365 i zrobić migrację. I wymyśliłyśmy taki tytuł, właściwie to Kasia wymyśliła i powiedziała, że ja mam to wysłać. I ja się bałam okrutnie, bo myślałam, że mnie ludzie zeżrą za to, że ja tak napisałam, ale miałyśmy nóż na gardle. No i tu właśnie wchodzi to, że InMail się przydaje w momencie, kiedy nam się już pali grunt pod nogami. W przeciwnym razie warto po prostu sobie budować tą sieć kontaktów, utrzymywać z nią relacje, natomiast my stosujemy InMaile wtedy, kiedy musimy zrobić rekrutację na tu i teraz. I to nie wyklucza, że my dodajemy też te osoby, ale wysyłamy też jednocześnie InMaile. I zerknijcie. Dzień dobry, na początku przepraszam za ten drobny wybieg z tytułem wiadomości, ale bardzo potrzebowałam zwrócić Twoją uwagę. Kontaktuję się, ponieważ szukam osoby na stanowisko Collaboration Communication Specialist, która zadba o adopcję MS Office 365 w firmie. I tutaj była informacja, że to jest migracja około 9 tysięcy użytkowników i to jest bardzo istotna rzecz, bo niezależnie i ja, i Kasia skontaktowałyśmy się z osobami, które były dużo bardziej zaawansowane na te stanowiska i wiedziałyśmy, że one nie będą zainteresowane i napisałyśmy do nich wiadomość na LinkedInie: cześć, słuchaj, mam takie stanowisko, na które rekrutuję. Ja wiem, że ty to już pewnie od 5 lat nie jesteś zainteresowany aplikacją na takie stanowisko, ale czy poświęcisz mi 10 minut swojego czasu?
żeby opowiedzieć mi, co mogłoby zainteresować potencjalną osobę. Bo to, na co rekruterzy często cierpią, to mówią, no ale ja nie siedzę w tej branży, ja nie wiem, tak, nie czuję tego, ja nie wiem, jak ich zaciekawić. I nie musicie wiedzieć. Wystarczy, że znajdziecie odpowiednio zaawansowaną osobę, która będzie chętna, a ludzie są chętni, żeby się dzielić wiedzą, zdzwonić się z taką osobą i naprawdę 5-10 minut, nie zawracamy ludziom dużo czasu, nie zawracamy dużo, bardzo głowy i pytamy się, co takiego sprawiłoby, żebyś te 5 lat temu zaaplikował. I słuchajcie, dwie niezależne osoby powiedziały nam, że to jest wielkość bazy. I to była taka kluczowa informacja. No i potem już normalnie podajemy trzy główne zadania na stanowisku, więc tutaj nie ma żadnych dookoła, nie wiadomo jakich informacji i nic nie ściemniamy, że to nie jest oferta pracy, jak najbardziej była. I słuchajcie, co się okazało. Po tym całym moim stresie, że ludzie mnie znienawidzą za ten tytuł, ludzie odpisali, właśnie response rate był 90%, czyli tak jak Kasia wspominała, response rate, czyli tyle ludzi odpisało w ogóle na wiadomość. I ludzie pisali, tak jak widzicie na slajdzie, że dzięki za wiadomość udało Ci się zwrócić moją uwagę. Na samym początku, jak przeczytałam nazwę firmy, poczułam się bardzo mile zaskoczona, co najmniej jakby sam Bill Gates do mnie napisał. Słuchajcie, i to też miałyśmy informację zwrotną, bo ta firma nie była wcale w naszych oczach aż taka. I też klientowi przekazałyśmy taką informację, że tak jest firma postrzegana na rynku. I zebrałyśmy bardzo duży też feedback dzięki tym odpowiedziom. I zerknijcie proszę, bo po jednym z naszych warsztatów, ja się śmieję, że ten szablon wszedł bardzo mocno i jak jeden z uczestników przesłał mi tą wiadomość, to ja dostałam prawie zawału i sobie pomyślałam, że zaraz ktoś, kto zamawiał warsztat, mnie ochrzani, że takie wiadomości wyszły. I tutaj jedna właśnie z osób napisała InMaila, gdzie tytuł brzmiał Payroll went wrong alert i wiadomość brzmi: na wstępie chciałem przeprosić za ten tytuł, jednak zależało mi na zwróceniu uwagi. Zauważyłem, że od pewnego czasu zajmuje się Pani payrollem. Zastanawiam się, czy miała Pani okazję pracować na niemieckim payrollu. Jeśli tak, proszę o podzielenie się numerem telefonu, z chęcią opowiem więcej. Więc zobaczcie, bardzo skrócona też ta wiadomość jest. I też miałam informację zwrotną, że response rate był ponad 80% na taki rodzaj wiadomości. To jest trochę tak, jakby nam rekruterom wysłać InMail na zasadzie LinkedIn Recruiter tylko do końca 2024. Co dalej? No oczywiście, że klikniemy, bo będziemy zainteresowani, jeżeli mamy konto rekruterskie.